Cześć, witajcie w świecie Matyldy. Słuchajcie, dzisiaj robię sobie taką wycieczkę i jedziemy do zoo. Właśnie jesteśmy na parkingu zoo i jak widzicie, nie ma prawie że w ogóle ludzi, jest tylko tutaj są parę samochodów, więc się cieszymy, że będzie mało ludzi. No i idziemy.
Kalinka, spakowałaś wszystkie potrzebne rzeczy?
Tak, wszystko mi się udało spakować do mojego plecaka.
O super, wyglądasz teraz jak prawdziwy podróżnik.
Mam pieniążki.
<gasps> Pieniążki masz?
Tak.
No dobrze. No to co, idziemy?
Tak!
Idziemy.
Jak widzicie, my jesteśmy rodziną Legolaków, czyli mamy plecaki. Wszyscy mamy plecaki, słuchajcie, z motywem Lego. Tatuś ma taki kolor czarny, Kalinka ma Lego Friends, a Matysia ma Lego. Idziemy. Zapakowaliśmy wszystkie potrzebne rzeczy i dużo jedzenia. Mamy dużo jedzenia? <laughs> Nasz największy żarłoczek Matyldzia mówi, że mało. Słuchajcie, jesteśmy w kasie. Zoo. Idziemy do zoo. Zoo.
Zobaczcie, jakie są ładne bilety do zoo.
Jakie mamy śliczne bilety, foczki.
A ja mam tygryska.
Tygryska.
To ja biorę foczkę. Teraz.
Dobra, tatuś.
A ja biorę papuszkę.
Pięknie. Jest piękna pogoda, słuchajcie.
Słonie są, słoniki!
No i zaczęliśmy od słoników. Akurat trafiliśmy, jak pani karmi żółwie. Zobaczcie. Idziemy teraz do naszych kuzynek, czyli do małpek. Przywitaj się. Cześć.
Cześć! Cześć, małpeczko.
Selfie z małpką.
Kalinkę chciała uderzyć. To małpa.
Chyba ją zdenerwowałaś.
Usiądź tak.
Czas na odpoczynek, słuchajcie, idziemy zwiedzać dalej zwierzaki, co?
I jeszcze do pączków jedziemy.
Później jeszcze pojedziemy na pączki?
Tak.
Easy as pie, lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be?
Co najbardziej interesuje moje dzieci w zoo? Nie dzikie zwierzęta, których nie ma w Polsce, tylko mała myszka, która robi sobie tutaj domek.
My hand and I am under your
No ale słodka jest.
Nie zareagowałyście z taką euforią na żadne zwierzę, jak na tą myszkę.
spell. Baby, I crave your affection. When I stepped in sweet perfection.
Weźmy ją do domu, <laughs> tak, rzeczywiście. Surykatki.
Honey, you're my sugar.
Słuchajcie, właśnie wyszliśmy z zoo i idziemy coś tutaj sobie zjemy w Krakowie.
Co będziemy jedli?
Jeszcze nie wiemy. Albo kurczaczki, no.
Kurczaczki? Do jakiej restauracji idziemy?
Do koreańskiej.
Do koreańskiej?
Jeszcze chcemy pojechać do Donatroyals, bo tamtym razem nam się nie udało, ale podobno teraz jest już otwarte.
Tak.
No i zobaczymy, czy nam szczęście dopisze.
Możemy jeszcze więcej.
Po długim oczekiwaniu udało nam się dotrzeć do Royal Donut. Ostatnio był zamknięty, a teraz jest otwarty.
Nie.
Chodźcie. Ojej, pyszności, co?
Zobaczcie. Royal Donut.
No otwórz, zobaczymy, co tam macie dobrego.
Zobaczcie, jakie mamy pączki.
Jeszcze tu
Ja zabrałam sobie z takim misiem.
Ale super.
dostaliśmy jeszcze taką strzykawkę, nie wiem.
Co jest w tej strzykawce? Coś dobrego, jakiś sos?
Tak, to jest taki sos karmelowy.
Karmelowy?
No, Kalinka już ją wygulgała całą.
Ale super ta strzykawka jest.
Daj gulgała.
To co? To jedziemy do domu.
Tak.
Fajna wycieczka dzisiaj była?
Bardzo.
Czas na nasze zjedzenie dodatków. Popatrzcie.
Tak, czas na zjedzenie naszych donatów.
Jakie tutaj basen.
Słuchajcie, ja mam tutaj taki Kinder Country i będziemy próbować.
Kurczę, ja mam co jeść z tym basenem?
Kalinka ma tutaj taki, tutaj w środku ma taki jakby basen i to jest z kawałka taka niespodzianki, no.
Tak. Gdzie?
Co najfajniejsze, gdy przyszliśmy, to pan nas poczęstował tymi zabaweczkami z jajek niespodzianek.
Okej, próbuję.
Ale dobra.
Dobra? Mmm! Ale naprawdę dobra.
Ja same kinderki.
Mhm. No to co? My już się żegnamy i będziemy się pakować na kolejną wycieczkę. Pa, pa!
Pa, pa, do zobaczenia!
Do zobaczenia! Pa!
Pa!